Hej, cześć, siemanko, z tej strony Jurajski Staś. Dzisiaj nagrywamy sobie recenzję LEGO Creator trzydzieści jeden zero sześćdziesiąt cztery. Cena katalogowa tego zestawu wynosi sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Omówiliśmy sobie już tutaj ten domek. Dzisiaj będziemy sobie tutaj samolot recenzować. A więc zaczynajmy. Mamy tutaj taką instrukcję, dość cieniutką. Tak, tutaj stron mamy siedemdziesiąt cztery, aby to ułożyć. Proszę Państwa. O, światło mi się coś prze-, przestawiło. No i co my tu mamy? Mamy tutaj taką małą wysepkę. O, chwila. O, taką małą wysepkę mamy. Tutaj z ptaszkiem, z butelką i z kubkiem. Dwie palmy są takie. No i taka maleńka jest ta wysepka. Oraz mamy jeszcze tutaj taki samolot duży z pływakami. Tutaj takie solidne, przymontowane fajnie. Tylko jedyny minus jest taki, że ja tutaj w ogóle nie wiem, dlaczego to się rusza. To się chyba nie powinno ruszać, co nie? Nie wiadomo czemu, ale to się rusza. Patrzcie. O, widać? Widać. No właśnie. A więc mamy tutaj też takie ładne, piękne tutaj te śmigła. Fajne. Zamocowane tymi czerwonymi klockami. Tak, kręcą się wszystkie pływaki. Skrzydła można sobie odczepić. O tak. I wtedy zostaje taka mała kabina. Na przykład yy, jak leci się, jak leci samolot podczas burzy i trafi piorun, to może, to skrzydło można szybko odczepić i wlecieć tak do wody i sobie popłynąć. Tak, tylko nie ma silników yy, tych wodnych. Mamy tutaj z tyłu taki oto bagażnik. Tak, widać go? Widać. W środku mamy, uwaga, uwaga, w środku jest tutaj, proszę Państwa, kilof. Widać? Widać. Oraz nasza tutaj łopata. Taka. Nawet jest dość dużo miejsca, ale tylko jedna minifigurka się tu zmieści do tej, do tego bagażnika. Dobrze, a więc zamykamy już tutaj. Uwaga, przyłączamy skrzydła.
które się nie psują i co jest ważne. No, to jest, dobra, chwileczkę. Dobrze, a więc to już mamy tutaj załatwione. Tak ładnie, pięknie jest zrobione. Proszę Państwa. Teraz mamy jeszcze tutaj taką mini figurkę. Tak, widać? Widać. Taka mini figurka. I ona tu ma taki, taką czapkę z okularami. Taką fajną. Odłożymy ją sobie teraz. I tutaj ładna koszula w kratę. Czerwona. Dżinsy. Wąsik. A z drugiej strony przystojny brodacz, proszę Państwa. Tak, tak, dokładnie. Pewnie się tego nie spodziewaliście, nie? Że z drugiej strony będzie taki przystojny brodacz. Dobrze. A więc zakładamy mu tą czapkę z powrotem. No, co jest? Dobra. Czapka założona. Bierzemy ten samolot jeszcze raz. No i patrzcie. Tutaj w środku mamy mapę zamocowaną. Tak, jest szyba, siedzenie, kierownica i te wszystkie, no, yy, licznik prędkości w ogóle. To się chyba prędkościomierz nazywało. Dobrze. A więc tutaj mamy te pływaki, o których już wcześniej mówiłem, i są lampki. Patrzcie, tutaj jest czerwona, z drugiej, z drugiej strony jest zielona. Tutaj też mamy lampy. O, tutaj. Widać? Tak. Dobrze. A więc wszystko będzie świeciło w nocy. To znaczy, to nie są świecące klocki, ale, ale, ale to tylko taka zabawka jest. Te klocki. Tak, on sobie może tutaj stanąć. Tutaj ptaszek jest na palmie, na palmie i w ogóle wszystko ładnie, pięknie. No i co mamy jeszcze tutaj ciekawego do powiedzenia? No w sumie to by było chyba na tyle. A no i właśnie jeszcze zastanawia mnie to, co to jest. O, to. To jest jakieś do strzelania? To jest zamocowane o tutaj. Tu, o tu. Są takie cztery. Jeden, dwa, trzy i cztery. Nie wiem, po co to jest. Dobrze, a więc dziękuję za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, a będą nowe filmy wtedy. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.